Siema, do wygrania w tym odcinku jest taki skin. Jedyne co musisz zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać na końcu nick z Discorda, po czym wejść na stronę G cztery Skins, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia tego kodu na mojego Discorda. Powodzenia! Yo, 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 witam w nowym odcinku ze strony G cztery Skins. Widzę na starcie tego filmu. Przypominam używać kodu Szymonekk, który daje wam plus pięć procent na każdego depozytora. Oczywiście darmową skrzynkę na start, strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A w tym odcinku ostatnie dwie skrzyneczki z eventu. Zobaczymy, co nam da sześćdziesiąt złotych. Oczywiście strona dla osób pełnoletnich. I daje w tej skrzynce nam najlepszy drop. Koska, koska i koska, ale bardzo ładne kosy swoją drogą. Cztery koła, Factory New, fajna. Talonik również trzy i pół. No ale zejdźmy trochę na ziemię. Meczka trzydzieści dwa grosze, Galilek. No dobra, zobaczymy, co nam da. Przypominam, w losowej minucie filmu. Prawo, lewo, góra, dół. Możliwy do zdobycia jest kod na G cztery, czy to na siano, czy to na expo. Pisz kreatywny komentarz, wygrasz sobie może skinka za frytę, więc fajnie. Zapraszam. I może coś się uda. Coś się uda wygrać. Za friko zawsze fajnie. Za darmo to nawet sól słodka, więc jest sympatycznie. I fajnie daje, dobra, na trzy otwarcia, dwa na plus, okej. Dawaj kolejną, aha. No i pochwalisz, pochwalisz, no i jak zawsze wszystko, no, dokładnie tak. Kolejna, A K, okej. osiem sześć, połowa taka ala, ala większa. Kolejne, P dwieście pięćdziesiąt. Okej. No jeszcze raz, dobra. Dajmy jeszcze raz. O, o, o! No daj, e, mm, kałach. Za dwadzieścia trzy, dobra. Trzy skrzynki, trzy skrzynki. Zobaczymy, jak to daje, szkoda, że na bitwach sobie ich nie przetestujemy, ale defaultowo też nawet spoko. Ej, po fajnie, ponad połowa. Chyba będzie też git. Ej, fajnie, ponad połowa, ej, dobra. Chyba trzecie otwarcie. No i no musiało w końcu nie dać. Ale okej, okej, ponad połowę coś tam rzucało. Nie ma tragedii, cyk. Jeszcze raz sobie spróbujmy. Okej, kałach. No na pewno to nie będzie profit sto sześćdziesiąt. Daliśmy pięć. O, o, o! Tak jest, tak jest. Pięknie. Te glovesy nawet sobie zostawię w ekwipunku. Fajnie, fajnie, że dało. Ładnie, ładnie, ładnie. Albo częściej tak dawało. Kolejne osiemdziesiąt, dobra, jeszcze raz spróbujmy. No i witam ponownie. Ej, dobra, fajnie daje, fajnie. Fajnie rzuca, podoba mi się, znowu glovesy. Fajnie, no dobra. A z fast modem? Fajna skrzynka, podobuje mi się, podobuje mi się.
Piątka, czwórka. Oczywiście piszę w komentarzu, co uważacie? Może otwieraliście, czy wam coś dało, może koskę. Ale jest potencjał. Deagle to plus na pewno. Uuu, to fajny. Oj, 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 no milimetr. Ale profit, fajnie. Kolejne, dobra. Ej, daję, dobra, no, ale bejtuję, ale bejtuję. Ej, ale tu jest naprawdę ta kosa do wyciągnięcia. Ile jest procent? Ej, dobry jest procent na kosę. No szkoda, zawsze to mówię, szkoda, że tych skrzynek nie ma na batlach, nie? Jakby sobie batelki z tym pootwierał, to sympatycznie było. No dobra, nawet, nawet. Coś sobie daję, spróbujmy jeszcze jedną. Z fast modem. sześćdziesiąt. Digiel. P dwieście pięćdziesiąt, fajny profit. Minus. Profit. Profit. A jednak nie, gorszy stan. Profit. No nie chcę dać, no nic. Najdroższa skrzynka, sto dwadzieścia. Zobaczymy, co tutaj da. Uuu, uuu, uuu. No jakby nam to zarzu-, mm, zarzuciło, byłoby sympatycznie. osiemnaście procent. Ej, dobra. Okej. Tu nie, to są dobre procenty. Może to się udać. No i witam. No i mówiłem, witam serdecznie. Uspik raz. I gloczek raz. I trzeci raz. No nie, no S S G, ale dobra, z początku ładnie dało, czyli jest potencjał, jest na pewno potencjał. Kałaszek. No i witam. A może tego koła nawet zostawić sobie w ekwipunku, fajnie rzuciło. Kolejne pięć siedem. Tak o, jeszcze raz spróbujmy. O, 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 o! No, o, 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 ale tak bliziutko, bliziutko. Bliżej, bliżej. Okej. Okay. A W P K K. Kolejny digiel, kałach. Oj, to będzie profit na sto procent. Tak jest, elegancki proficik. Cztery skrzyneczki sobie dajmy. Cztery skrzyneczki digiel. Czy sam digiel wystarczy? sto pięćdziesiąt. No, niestety nie. Musi coś rzucić, musi. Dobra, pięć. pięć na raz, sześćset złotych. Jedno otwarcie. Jedno kliknięcie. Pięciu skrzynek na raz i może będzie. No i jest. Fajnie rzuciło. Jest profit, siedemdziesiąt osiem złotych. Jeszcze raz. O Jezu Chryste, matko jedyna. Tragedia. Jest profit, jest profit. I jest profit. Chyba będzie git. Prawie. Prawie jest. Prawie, prawie profit. Sprzedałem sobie tak. Jest profit w miarę. Zobaczymy z fast modem, jak to rzuca. Cyk. Jest, jest, jest! Big win!
Tak jest! Ale win, ale win. Pięknie dało, ale dało. Oj, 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 oj. Dobra, Fasmodzik dużo, dużo lepiej. To mi się podoba. Ej, dobra, Fasmod, Fasmod, patrzcie to. Ale to rzuca. Dobra, Fasmodzik jest naprawdę sympatyczny. Cyk, A W P dwieście osiemnaście, pyk. Ej, fajnie, fajnie, fajnie. Ej, o, solo Deagle. sto pięćdziesiąt. Ej, dobra, podobają mi się te skrzynki, pach. Znowu. Do trzech razy szuka? To będzie profit. Dzięki. To będzie minus. Jeszcze raz. No nie wytrzymam. I wszystko co na profit, to wszystko teraz na zero. No hit. No hit. Ale bardzo fajnie daje. Podoba mi się, podoba mi się, ale coś musi dać. No i pięknie. I cyk. I tym pięknym akcentem dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Do następnych zapraszam. Oczywiście godzina osiemnasta. Hej.